Dobra, witam was w dzisiejszym odcinku na kanale Popularno-Naukowym. Dziś będziemy mówić o tym, czy słońce jest ciepłe. Każdy dobrze wie, że słońce to jest taka żółta yy, kropka na niebie. Taka żółta kulka, która powoduje, że jest jasno. Ale jak znika, to analogicznie robi się ciemno. Ale i niektórzy twierdzą, że podobno słońce jest ciepłe. Ja powiem wam, że wręcz przeciwnie. Z koreańskiej tele, no, z koreańskiej telewizji wynika na to, że pierwsi astronauci wyląd-, yy, z Korei wylądowali właśnie na słońcu. Mówi nam, od małego mówi się nam, że słońce jest tak ciepłe, że nie można na nim żyć. Wszystko, co by tam się znalazło, by się zapaliło. Czyż nie? Ale to jak im się udało? Kto wie? Druga rzecz, że jeżeli słońce jest ciepłe, to jak będziemy w, w kosmosie, podobno, yy, to jak będziemy w kosmosie, musimy mieć tam skafander, ale jak yy, nie mamy skafandra, to podobno się zamarza. A skoro słońce jest ciepłe i wytwarza tyle energii, to powinno być tam wysoka temperatura, a nie niska. No i da dalej, obalając teorię, czy słońce jest ciepłe, natrafimy na pewien smaczek. Bo jeżeli y, słońce jest ciepłe, a podobno y, trzecią planetą jest Ziemia, w takim odstępie, to Ziemia też powinna być gorąca. A że teraz, kiedy ja to nagrywam, nawet jak świeci słońce, jest zimno, no to chyba coś tu nie gra. Dodatkowo, jeżeli słońce, dodatkowo słońce w pewnych porach gaśnie. Gdzie mamy słońce takie żółte, nie, nie mam żółtej kredki i mamy potem takie słońce, o, drugie. I, i, i to jest słońce za tak zwanego dnia, a to jest słońce z tak zwanej nocy. Yy, w nocy jest jeszcze mniejsza temperatura niż za dnia.
Dodatkowo, niedługo, jak niedługo od tego filmiku, co nagrywam, będzie padał śnieg. Znaczy, to jest niemożliwe, bo mieszkamy w Polsce. Przynajmniej ja. Yy, I śnieg ma minusową temperaturę. Więc... Ale jak będzie słońce, to będzie śnieg. Jak to działa? Nie wiem. Także tego. Trzymajcie się. Ko- kolejny filmik popular- z kanału popularno-naukowego. Zachęcam was też do napisania komentarzy. No i w sumie tyle. Napisania komentarzy. Wartościowych komentarzy, bo może twój komentarz będzie tym jedynym. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. No i cześć.